Mocny poranek, mocna yerba, bo mocna pogoda. Budziły cię dzisiaj beboki w nocy?
Budziły.
Budziły, bo są ślady. Coś mu tu łaziło za namiotem. Dobra, skakuje yerba i ustalamy co dalej. Fajną rzeczą, gdziekolwiek się nie zatrzymujecie tutaj po lasach, zwłaszcza gdzie są jakieś pineski na Goglu, można coś ciekawego znaleźć. W tym wypadku w lesie, w którym nocowaliśmy, znajduje się, no właśnie, taki kompleks przyfrontowy. Logistyka się tutaj znajdowała. Czemu ty mi uciekasz?
Przede wszystkim chciałbym dopowiedzieć, że to był totalny spontan z tym lasem. Po prostu szukaliśmy miejsca na nocleg z namiotami, żeby odpocząć. Jakiegoś ustronnego miejsca, a jednocześnie nie w okolicy pola bitwy, bo tam po pierwsze wszędzie są zakazy, a po drugie atmosfera, jaka panuje, dość mocno przytłaczająca, nie sprzyja nocowaniu. Więc wylądowaliśmy w jakimś przypadkowym lesie po pinesce na parking, gdzie można się rozłożyć z namiotami i z namiotem dachowym. A kiedy wstaliśmy rano, trochę ogarnęło nas zdziwienie, ale to pokażemy za moment dlaczego.
Tak, ale powiem tylko właśnie tak krótkim słowem. Wchodzi się do lasu, a w lesie takie cuda. No właśnie, takie kompleksy przyfrontowe, magazyny, intendentura. Co tu jeszcze może z tego wszystkiego przyfrontowego?
Elektrownie, kuchnie tutaj, piekarnie tu były, różne rzeczy, schrony też, magazyny, stacje kolejki wąskotorowej, wszelkiego rodzaju pralnie i tak dalej. Po prostu coś, czego na froncie wschodnim pierwszej wojny się zupełnie nie doświadcza.
Nie, ale wiesz, no nie w takiej architekturze jak tutaj. Powiem wam, byłem naprawdę zaskoczony, jak to zobaczyłem, bo myślałem, że to jakieś takie kamienno drewniane resztki jakichś kamienno-drewnianych obiektów. I można się zdziwić.
No, jest to coś naprawdę niepowtarzalnego, kiedy się to zobaczy tak z perspektywy zwykłego leśnego parkingu, który wydawałby się tylko jakimś ustronnym miejscem.
Zobaczcie. Jeden z pierwszych obiektów. Camp Maguire. A ty uważasz, jak się to wymawia?
Nie uczyłem się francuskiego w szkole, pomimo tego, że człowiek był Niemcem albo Belgiem, albo Francuzem, natomiast w armii niemieckiej nie zaryzykowałbym wypowiedzenia poprawnie jego nazwiska. Obstawiam, że to Margier, ale tutaj muszą wypowiedzieć się fachowcy od lingwistyki. Ja operuję tylko niemieckim i angielskim, to mi wystarczy w zupełności w życiu.
Jak się to... A ja nie potrafię stwierdzić, jak się to wymawia. Zaraz będziemy to sprawdzali. Niemniej jednak nazwa pochodzi bezpośrednio od nazwiska osoby, która tutaj urzędowała.
Oficera, który jako ciekawostka służył m.in. w pułku pionierów w Szczecinie i był mocno związany ze stowarzyszeniem niemieckich architektów i inżynierów, które jakby też nadzorowało budowę tego obiektu.
W stopniu kapitana.
Tak, i kolejna sprawa jest taka, że jakby całej mieszanki betonu, który użyto do budowy tych obiektów, pan kapitan nauczył się od Francuza, który prowadził w tym temacie od końca XIX wieku jakieś badania i produkował zabawna tu kwestia doniczki.
I zobaczcie, pierwsza wojna światowa. Jakie budynki tutaj mamy. Tu akurat mieszkalny budynek. Moim zdaniem to było raczej wysadzane, chociaż rzeczywiście grunt tu może siadać i to pęka. Zabezpieczają, żeby nie włazić. W środku ściany malowane. Jeszcze wczoraj tutaj nietoperze spały. Wałeczkiem ładnie ogarnięte. Jest i pan kapitan. Ale ten budynek to jest chyba inny. Tak, to będzie inny budynek. Ale wyposażenie ładne.
Muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Nie spodziewałem się aż takiej ilości rzeczy do zwiedzania pod Verdun. Już teraz wiem, że najlepszą opcją jest dogadać się z ekipą, wziąć busa, wynająć sobie tutaj jakieś miejsce do mieszkania, mieć przygotowany wcześniej plan zwiedzania, ogarnięcia tego całego kompleksu turystycznego, bo tak go mogę nazwać. Od centrum po obrzeża, no i te takie dalsze obrzeża, bo my się znajdujemy ile? 20 km od centrum walk?
Po linii prostej, tak, około 20 km.
Lasy naprawdę upchane historią. Podejrzewam, że jest dużo więcej miejsc, które nie są oznaczone do zwiedzania dla turystów, tylko trzeba je znaleźć. Podobno jest jakaś aplikacja, muszę się dowiedzieć na temat tej aplikacji, taka historyczna, która przybliża podróżującym różnego rodzaju miejsca, po których się poruszamy. Kurde, ale ty zobacz, ile tam tego jest, tam w lesie jeszcze daleko. Widzisz? No te pomieszczenie mnie teraz zainteresowało. Co to było? Jakaś pancerna szafa. No, jakiś najważniejszy oficerski mantel. Je, ale się wystraszyłem, ile tam jest nietoperzy. Ale ile? To ja się wystraszyłem, ile tam nietoperzy jest. A ten budynek jest
Jest kinem, co ciekawe. Spodziewaliśmy się schronu, magazynu. Zasadniczo te budynki były betonowe po to, aby przetrwać ostrzał artyleryjski, natomiast jak widać, Niemcy mieli kino w środku lasu. Zawsze na froncie to jakaś rozrywka.
w bunkrze. <laughs>
Dopóki inna rozrywka nie przyleci.
Le ciel de Verdun appartient aux Allemands. L'artillerie française ne peut pas répondre.
Jeśli chodzi o przebieg samej bitwy pod Verdun, która wywiązała się w 1916 roku, trwając od 21 lutego wspomnianego roku, cóż, można by powiedzieć bardzo wiele i tak naprawdę jeszcze napisać ogrom, ogrom prac naukowych, książek, w zasadzie o wszelkich aspektach, czy też bitewnych, czy życia żołnierskiego, czy o problematyce taktyki i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy skupiać się w tym materiale na opowiadaniu wyłącznie treści historycznych, ponieważ jest materiału tak dużo, że nie chcielibyśmy widzów w jakikolwiek sposób nudzić. Warto natomiast wspomnieć, iż bitwa przyniosła wiele epizodów. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, fatalne dla Francuzów utracenie fortu de Douaumont, bohaterską, heroiczną obronę fortu Vaux, który jednak mimo wszystko został utracony ze względu na wyczerpujące się środki do przetrwania, czy też do życia niezbędnego dla załogi. Następnie wybuchły równie mocne i ciężkie walki pozycyjne, gdzie w zasadzie cała linia frontu na wielu odcinkach przechodziła z rąk do rąk. Pozycje czy też wsie takie jak Fleury, słynna wieś, która przeszła z rąk do rąk kilkanaście razy, trwały bardzo często w takim spustoszeniu, że po prostu trudno to wszystko opisać. Jakby kluczowa faza bitwy rozgrywała się w sposób walk trwających na wyniszczenie, czyli zaangażowanie sił ludzkich i środków było potworne. Łącznie podczas bitwy szacuje się, że Niemcy użyli około 2000 dział różnych kalibrów. Jeśli chodzi o zaangażowane siły, to obie strony zaangażowały ponad 800 i ponad 900 tysięcy żołnierzy, co jest potworną liczbą. Z tego, tak jak wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, zginęło, zostało rannych lub zaginionych szacunkowo około 700 tysięcy ludzi.
Natomiast jakby nie będziemy tu rozprawiać i przytaczać szczegółów odnoszących się do przebiegu operacji, ponieważ można by było o tym opowiadać długimi godzinami. Warto natomiast wspomnieć, iż bitwa trwała w najlepsze w 1916 roku i zaczęła stopniowo tworzyć się inicjatywa francuska, bo na początku bitwy to Niemcy dominowali i Niemcy spychali siły francuskie na w zasadzie końcowe linie, czy też dalekie linie obrony w głąb, w stronę miasta Verdun. Jednak doszło do sytuacji, iż na froncie zachodnim alianci zaczęli przejmować inicjatywę i prowadzić działania ofensywne, między innymi nad Sommą, co doprowadzało do tego, iż Niemcy musieli stopniowo wycofywać siły spod Verdun, aby uzupełniać luki powstałe przez nadszarpnięcie sił i środków na innych odcinkach frontu, co też przy pomysłowości i waleczności Francuzów, którą Należy podkreślać, bo nie jest to prawdą, co mówi się o Francuzach w historii, że jest to naród spod znaku białej flagi. Osobiście chciałbym to tutaj zdementować, ponieważ badając całą batalię werdeńską, widać, że poświęcenie i zaangażowanie Francuzów w tę i nie tylko w tę bitwę było przeogromne. Zginęło bardzo wielu ludzi i w pewnym momencie, kiedy bitwa już wkraczała w decydującą fazę, to Francuzi stopniowo odzyskiwali terytorium. Odzyskali również dwa utracone forty de Douaumont i de Vaux. I jeśli chodzi o koniec 1916 roku, stopniowo odbijali siły niemieckie w głąb, aby pomimo panujących w 1917 protestów i stopniowego buntowania się niektórych żołnierzy i frakcji w armii francuskiej, jednak odrzucać Niemców i rzecz trwała do momentu, kiedy to ruszyła francusko-amerykańska ofensywa w departamencie Mozy oraz w Argonach, która zaczęła mocno odrzucać Niemców w kierunku pozycji wyjściowych i w zasadzie trwała w najlepsze, aż doczekały tutaj państwa zachodnie zakończenia I wojny światowej. Więc tak naprawdę podsumowując, Verdun to nie tylko rok 1916. Oczywiście 1916 to największe natężenie walki, główna bitwa, ale operacje przygotowawcze, operacje zaczepne, epicentrum bitwy, walki w 1917 roku oraz ta ofensywa, wspólna ofensywa amerykańsko-francuska, to już takie właściwe zakończenie bitwy. I jeśli chodzi o kwestię analizy czy też zainteresowania tematem, zachęcamy do zgłębiania źródeł, ponieważ naprawdę dla żadnego pasjonata nie zabraknie tutaj tematów, którymi można się zainteresować, czy też odkryć coś nowego, bądź zbadać, ponieważ jest to dalej temat, który przez długie, długie dziesięciolecia będzie przynosił nowe informacje i nowe wnioski, pomimo tego, iż jest badany od zakończenia I wojny światowej po dziś dzień.
Nie jest on tematem wyczerpanym i jak wcześniej wspomnieliśmy, nawet publikując 40 czy 40-minutowe, czy też dłuższe materiały, nie jesteśmy w stanie przybliżyć choćby małej części tego, co tu tak naprawdę się wydarzyło.
Dawid odstawiony na autobus, już pędzi w kierunku Polski, a ja pędzę w kierunku zachodnim. Na spontanie, jeszcze nie wiem gdzie, jakieś ciekawe miejsca, na pewno historyczne, ale zatrzymałem się po drodze nad jakimś jeziorem. Proszę bardzo. Jest to to miejsce. Sobie tak wyznaczyłem na mapie i tutaj mam zamiar odpocząć. Na razie jest fajnie, nic się ciekawego nie dzieje. Palec już mniej rypie, ale nadal rypie. Rano to był koszmar po prostu. Właśnie, jak ktoś mnie tam gdzieś nie lubi albo coś i chce mi na złość zrobić, to musicie dać zlecenie Dawidowi, bo Dawid wykonuje takie <laughs> zlecenia. Dziś próba <laughs> alien tego, próba, jakby to powiedzieć, próba czego? Właśnie, próba uszkodzenia mnie, z mojej winy oczywiście, bo trzymałem rękę przy drzwiach, coś tam robiłem, Dawid obok drzwi zamykał i powiem wam, sam się zastanawiam, jak to możliwe, że tutaj w tej szczelinie mój palec się znalazł. Zobaczymy na dniach, co z nim będzie.
Jak na razie jeszcze nikt zbyt dobrze nie zapłacił, więc misja była tylko ostrzegawcza.
Chyba że ktoś ci zapłacił, nie wiem. Dobra, to pierwszy ten. Straty muszą być. Zobaczymy, co będzie. Na razie jest w zimnej wodzie mocno wymoczony. Spirytus salicylowy, opatrunek i na razie rypie. Zobaczymy, co będzie jutro. Już jest dobrze. Czas rozłożyć namiot, Starlinka i zobaczymy, co będzie dalej. I tutaj siedziałem cały dzień, montując dla Was filmy, a potem pojechałem w bardzo ciekawe miejsce.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie. Skręć w lewo.
Jako że nie dam rady już dalej pojechać, bo też chcę odpocząć, choć cały dzień siedziałem przy montażu i nigdzie się nie ruszałem. Mam 400 km na miejsce, jednak zostaję tutaj w tej miejscówce, którą tak na szybkości wyhaczyłem. Bardzo ładna. W dole winnice, że tak powiem, prawie aż do samej drogi. Po horyzont ładny widok. Tu są takie miejsca wycięte. Chyba dla turystów specjalnie, bo jest oznaczone, że można parkować. Kilka takich miejsc wyciętych na szczycie góry. Naprawdę fajna miejscowa. Zobaczymy, jak będzie rano. Czuję, że jest zimno, więc trzeba będzie przygotować ogrzewanko.
Prócz energetycznego koktajlu wpadły jeszcze kiełbaski. No i czas wyruszyć dalej w drogę. Więc 500 km przede mną. Za to pogoda przepiękna. Wiem, że w Polsce niestety nie jest tak ładnie. Oradour-sur-Glane. Słyszeliście o tym miejscu kiedyś? Moi drodzy widzowie, dziękuję za każde wsparcie, głównie tutaj na Buy Coffee, bo za te wsparcie mogę właśnie realizować jakieś mocniejsze materiały, takie na przykład jak ten. Link do jakiejś wirtualnej kawy, czy też do litra benzyny do samochodu zawsze wrzucam w komentarzu, czy też w opisie filmu. Wielkie dzięki i pozdrawiam Was. Saper.
Centrum Detektorysty na www.undergroundpassion.pl. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, Saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i osprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.